8 osób zagra razem w programie jako jedna drużyna. Tylko jeden zawodnik weźmie całą wygraną. Reszta odejdzie z niczym, kiedy runda po rundzie będą odpadać wytypowani jako najsłabsze ogniwa.
Witam w najsłabszym ogniwie. Każda z 8 osób w studio może dziś wygrać 27 tysięcy złotych. Nie znają się nawzajem, ale jeśli chcą zdobyć wygraną, muszą zgodnie współpracować. 7 z nich odejdzie z niczym. Zwycięzca bierze wszystko. Po każdej rundzie odpada gracz, którego reszta uzna za najsłabsze ogniwo. Oto cały zespół.
Mam na imię Maciek, mam 25 lat, jestem ekonomistą, pochodzę ze Świdnicy.
Mam na imię Agnieszka, mam 30 lat, jestem nauczycielem z Warszawy.
Mam na imię Jarek, mam 40 lat, jestem przedsiębiorcą branży ochrony z Tarnowa.
Mam na imię Jacek, mam 32 lata, prowadzę sklep komputerowy, pochodzę ze Świeszyna.
Mam na imię Krystyna, mam 56 lat i jestem emerytką z Warszawy.
Mam na imię Krzysiek, mam 44 lata, jestem handlowcem, przyjechałem z Warszawy.
Mam na imię Tomek, mam 22 lata, jestem studentem z Lublina.
Mam na imię Grzesiek, mam 39 lat, jestem rolnikiem, przyjechałem z Korytkowa.
Oto zasady gry. W każdej rundzie można wygrać 3000 zł. Wystarczy odpowiedzieć w określonym czasie na określoną ilość pytań. Najszybszy sposób to utworzyć łańcuch 8 poprawnych odpowiedzi, jednak łatwo go zerwać. Po złej odpowiedzi pieniądze z tego łańcucha przepadają. Ale kto powie bank, zanim usłyszy pytanie, zapisuje te pieniądze na koncie drużyny. Pamiętajcie, tylko pieniądze wpłacone do banku powiększają wygraną. Pierwsza runda trwa 2,5 minuty. Zaczynamy w kolejności alfabetycznej, czyli od ciebie, Agnieszko. Zagrajmy w najsłabsze ogniwo. Pierwsze pytanie za 100 zł, włączam zegar. Agnieszka, homonimy. Ptak łowny z rodziny siewek oraz pododdział wojskowy to?
Pas.
Batalion. Jarek, polityka. Który polityk napisał książkę Moja zupa?
Jacek Kuroń.
Dobrze. Jacek, oceany. Częścią jakiego oceanu jest Morze Filipińskie?
Ocean Indyjski.
Oceanu Spokojnego. Krystyna, pisarze włoscy. Jakim terminem określa się w polityce zasadę cel uświęca środki?
Pas.
Makiawelizm. Krzysiek, sztuka. Kaplica Zygmuntowska na Wawelu to przykład architektury romańskiej czy renesansowej?